Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, chyba już jedenastym z serii Assassin's Creed Origins. Zrobimy sobie zadanie poboczne w tym odcinku Pierworództwo. I jeżeli nic się nie wydarzy, będziemy wyruszali no, w stronę Aleksandrii już. Tak po prostu konkretnie, żeby nie przedłużać, po prostu dotrzeć na, na miejsce przed dwudziestym odcinkiem.
Uh,
Myślę, że będziemy tam po odcinku dwudziestym. Okej, mamy tu balsamistę.
it is a shame to see three dead left neglected. What happened?
They were just brought here, Medjay. A family struck down by the sword. Only the daughter, Iras, survived. She carried them here one by one. Poor girl, all by herself now. A tragic story.
Tragic indeed. Where is she now?
You can find her on the abandoned date farm near the road where her family died.
No dobra.
This Iras sounds like a woman worth meeting.
Otóż to, wyruszmy tam Bayek i... I zobaczmy, co ona nam powie, no. To ci nas zginęła od miecza, jasne, ale... Pytanie, od czyjego miecza? Sobie bym się nie zdziwił, gdyby to ona była odpowiedzialna.
Whoa.
Czemu kopiesz tą kozę? <laughs> Widzieliście, jakiej kopa zasadził ten wielbłąd? No to akurat muszę przyznać, że celowe czy niecelowe, ale takie no... Na pewno nieoczywiste coś się wydarzyło. Dobra, rodzinna forma Ida. A tak kurczę, ten widok na miasto jest świetny.
Whoa.
I te piramidy w tle jeszcze. Te piramidy to są... chyba... gdzie? Tutaj. Sapenome albo Kanopos. Hmm. Może to będzie jakaś misja do zrobienia. Ale póki co zajmijmy się tym, co istotne.
Soldiers. They must be looking for Iras. Best lay low.
Aha.
And hope she does too.
Okej, tu jest jakiś żołnierz. Jest kolejny. Tylko pytanie, czy to Grecja, czy Rzym. Hmm, teraz tak. Spróbujmy może przez to przeskoczyć. I zdejmijmy go od tyłu.
Find the girl! The first to find her will get an Extra ration of beer!
A to są greccy żołnierze, już widać.
Let's finish this quickly. What? I have a pig roasting at the villa.
Dobra, obal go. Szybko. Teraz w trawę.
Nothing yet.
Temu może plecy uda się zrobić.
Nothing. Not sure the coast is clear, though.
Any luck?
Alarm! Over here!
Kurczę, zauważył nas.
On my way!
Dobra, spokojnie. Może jakoś ich zaskoczymy.
Could swear something is out here.
Eyes open. Taking no chances.
O co chodzi z tymi wykrzyknikami? Się zastanawiam. Jakby może było mu plecy zrobić. Okej, próbujemy. Raz się udaje, raz się nie udaje. No i to nawet wyszło.
Find anything? No.
Znaczy w Skyrimie to się grało, wiadomo. Anihilacja jak, jak leci.
She's in you well. I pray none of the soldiers heard that.
A tutaj bardziej skrytobójczo, to mi się podoba, takie ciche podejście.
Call me paranoid. Could swear something's close. Hang on.
Dobra, tylko że nas, nas jeszcze dziewiątka widzi niestety.
You die this day!
Pytanie, czy go jakoś wymanewrować. Jak on, jak on da się obejść. Patrzcie, my go obeszliśmy. No, coś pięknego po prostu. Dobra, ona jest tutaj gdzieś.
Hail in peace, Iras. All I want is to speak with you.
Piękna robota w cichym stylu.
The last man to say so. Murdered my family.
I've come to help you, Iras.
How do you come to know my name?
A priest told me of you.
Ah. My kin have owned this land for centuries, but left it barren until now. A soldier came to us, saying his master held a deed of sale. My father refused to concede the property. Then, well, the rest is as you know it.
What will you do?
The farm is my birthright. I will work it as long as I can.
Ale dziewczyna bardzo młoda.
I can ensure you are not harassed by soldiers.
You may try. The villa they spoke of lies northwest of here, on the road to Alexandria.
No to wpadnijmy tam w tym układzie. To daleko?
If you fail, tell the world I died preserving my family's legacy!
Nie. Dobra, dobra, tylko damy radę. Wielbłąd. Gdzie jest nasz rumak?
Tam był czerwony znacznik. Chyba znaczy, że go nie mogę wezwać. O, teraz. Czyli musi być biało na radarze. I przytrzymać dłużej Q trzeba. Mamy teraz w sumie idziemy w kierunku kolejnego większego miasta. Tam myślę, że na szczycie tej, tej obudowni jest chyba latarnia morska.
Whoa.
Będzie punkt synchronizacyjny. I być może też na tym posągu, na dachu tego pałacu będzie jeden. Przynajmniej tak mi, tak mi się wydaje. No i to w sumie nie jest takie nierealne. A co to za pytajnik? Mhm, to jest pewnie jakiś pseudo-obóz. Tylko że tu są jakieś kosztowności do zgarnięcia. Tu mi się bardzo podoba ten zoom na Senu. Dzięki temu możemy sobie mocno robotę ułatwić. Dobra, zeskocz Bayek. Natomiast co mi się nie podoba, to to, że kolejna gra, która ma inny schemat sterowania, taki, wiecie, no, on jest dobry, jasne, ale tutaj interfejs, no, to można sobie ujednolicić.
I should not be seen in this area.
Okej, czemu plecy zrobię? Damy radę. Teraz tego łucznika na przodzie, tylko on jest twarzą do nas nie jest. Tutaj kapitana eliminujmy. Weźmy skarb. Proszę bardzo, szybko wykończone. Teraz tu do namiotu. Mamy kolejny poziom. To już jest coś. To jest dwóch strażników. Obok siebie. Jednego może zdejmiemy z łuku. A tu jest jakaś siódemka. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Teraz aby...
Hey!
O kurczę, tego nie zauważyłem. Podczas lotu Senu.
Hey! Who are you?
Dobra, wyskoczę niego. Idealnie. To jest chyba umiejętność odpowiadająca za serię zabójstw. Być może z tego skorzystać. I to wykupić.
Hey! The end has come for you.
No, koniec serii niestety. Ale to nic. Siebie tak załatwimy. No, słuchajcie, prawie, że wszyscy strażnicy wybici skrytobójczo. Mi się to bardzo podoba. Czy są to może jakieś znajdźki?
That wind.
Są.
Sandstorm coming.
Burza piaskowa? Okej. Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało i jak to będzie wpływało na naszą widoczność podczas poruszania się. Tu jeszcze coś na niebiesko zaznaczone.
A letter on fine papyrus.
List, okej.
Sophronios.
Ale tak nie musiałeś stąd wychodzić. Nie, nie scenu. Skan animusu. Animusa, o proszę, tu jest coś za tym namiotem. Okej, i tutaj jeszcze jedna znajdźka. Nas pogadamy z tym więźniem. Przekażmy mu, co wiemy. Okej. A nie, to jest tylko strażnik. Teraz trzeba go znaleźć i zabić. Okej. Trochę to rozbudowane. Ale podoba mi się. Bo my w sumie gdzieś tutaj zaczęliśmy. A kończymy dość daleko. Tutaj mamy punkt kolejny, szybkiej podróży. Wielbłąd. Na tą szybką podróż może pojedźmy. To sobie to przy okazji zahaczymy. A później do Sofroniusa.
Whoa.
Uda się objęła te drzewa.
This.
My też można w sumie sobie zeskoczyć.
Whoa.
Ja to sobie bez problemu wejść. Jest jakiś obelisk. Czy to jest jakaś świątynia?
Ha! Mine now! No way you can run!
Dobra, dobra.
Got you now!
Uspokój się, to jakaś świątynia, tak w ogóle. No tak, nas zbroją złyk złukłamy sobie.
I can hit the dog! I can hit him!
Synchronizujemy. Niech będzie.
Target is in range! Got a clean target!
Kurczę. Dobra. Teraz was szybko wyjaśnimy. Tylko w ogóle co to za lokacja jest?
That'll cost you!
Piękny atak. Tylko szkoda, że nie krytyk, ale... Dobra, to czego tu pilnowaliście tak przy okazji? Co tu mogę znaleźć? Jakiś kapłan martwy leży. Modlitwa do Tota. Ok. No to chyba tyle. W tym miejscu. Mhm, to jest jeszcze ta modlitwa. To już niczego nie znajdziemy. Więcej. Dobra, gdzie jest nasz wielbłąd? Tutaj już biegnie.
Whoa.
Musimy go sobie jakoś ładnie po egipsku nazwać. Hmm, jakbyście jakieś propozycje mieli na imię naszego wielbłąda, to podawajcie je w komentarzach. Chyba że ma to być płotka. No w sumie ciekawe, jak jest po egipsku płotka.
Whoa.
Okej, to jest już Aleksandria? Kurczę. Mamy osiągnięcie zrobione.
May the gods help me. I am coming for you, Aya.
Jest i osiągnięcie. A to, że dostaliśmy się właśnie do Aleksandrii. Więc odcinkami sobie wydam te dwadzieścia punkcików, które otrzymałem na, na coś ładnego. Co nam ulepszy możliwości Bayeka. W sumie ciekawe, co, na co postawię.
Dobra, tędy pójdźmy. Widzimy go już.
Hey! Has that business with the farm been finished yet?
Ηλικιώτης ανθρώπων ούκ έχει πέρας.
Ε, εσούτε καλέω, εμού αφουγκράσε.
Someone is asking for a fatal beating.
Άνθρωπε!
Czy mogę jakoś plecy zrobić?
Capering lunatic. Great.
Tędy.
Mm, the guards here are vigilant.
No właśnie, tutaj Bayek.
Έω, έω.
Ή να φωνήσαστε βούλητε.
Kurczę, pójść skan. Tutaj nic nie ma, są jakieś znajdźki z kolei. Dobra, lutuj to sobie.
Ωρό καλός. Είναι αποθανήν, πολέμου χρήξαστε. Ου έντατε.
Okej, on jest na markerze.
That farm should be mine by now.
W sumie tylko jego chcemy.
What is behind the delay?
Dobra, poczekajmy. Tędy. I wchodzimy mu na plecy.
A pitiful end to a pitiful existence. I will tell Iras of this, if I see her again.
Proszę bardzo. Załatwione. Jadę bezproblemowo.
Θεοί της
A tymczasem rozejrzyjmy się tutaj na mapce, co tutaj mamy. To jest zanim jeszcze pójdziemy do A I. Myślę, że możemy tu się wspiąć na te dwa punkty szybkiej podróży. I zobaczyć sobie te zadania poboczne. Ale tu jeszcze widzę, że to zrobimy w kolejnych odcinkach, bo tutaj no trochę poziomy się nie zgadzają. Znaczy muszę jeszcze trochę w siłę urosnąć, ale póki co mamy nową umiejkę przecież. Strzałki usypiające i osłona dymna. Ja póki co staram się Bayeka roz... Roz, roz... Nie roz. Chcę po prostu mm, rozwijać tak w miarę równo i w miarę ze wszystkiego, bo później się z kolei skupię na czymś jednym konkretnym.
Εκεί είναι, Ποσειδών.
Tylko na co jeszcze postawię pojęcie nie mam, nie pytajcie mnie o to. Póki co, skoro mam możliwości, żeby właśnie mm, mieć takie umiejętności potrzeby wykupywane, to po prostu chcę z nich korzystać.
Άλογος πράξης.
Zwłaszcza, że wiem, że jest możliwość, aby mieć Bayeka w pełni rozwiniętego.
Αμελής εσύ. Ουκ ελάβνεις της γνώσης.
Απα, παιδίαν!
Chyba że zostałem zmylony.
Τι ουν γέγονε!
Clear the way! Hurry!
Watch out!
Ουκ έστιν οι οφθαλμοί σου εύθυς, ο της αμελίας.
To wtedy osobny temat.
Get out of my way!
Tutaj również, no nie powiem, ale Aleksandria wygląda doskonale. Ja oczywiście nigdy nie byłem w Aleksandrii w wieku przed naszą erą. To jest tak bodajże czterdziesty ósmy. Więc, więc nie wiem, ale istnieje taka gra, nazywa się Total War.
Ωρό καλός. Είναι αποθανήν.
I tam można sobie również zrobić podgląd miasta na mapie bitewnej po prostu.
Ω, Αμελίας, ούγαρ ελαύνει γιγνώσκεις, την Αλεξανδρή του αποφέρειν.
Wrażenia są zgoła odmienne, ale,
Oh.
ale zawsze można sobie spojrzeć przecież. Akurat sobie uprzedzam, że dom wyszedł w roku dwa tysiące czwartym, więc o tak, trochę to nie będzie wyglądało
Oh, βαχέχνενο, νούνες φέντε.
idealnie. To jeszcze jakiś papirus mamy w pobliżu. To może Senu się przyda. No i w sobie być może ten papirus jest gdzieś w świątyni. A to nas ciągnie znacznik gdzieś. Rytuał, tutaj coś mamy. Na tym wykrzykniku. Wrócimy na Bayeka.
The car is gone. So few Egyptians are coming to temple. Where are my Seni and Senu?
Dobra.
So sad to see the Serapeum so quiet.
Ładnie sobie wchodzimy. Okej, tutaj to fajnie zrobi tę płaskorzeźbę. Ciekawe, czy to świątynia. Okej, synchronizację przeprowadźmy. Ale mówiłem, to będzie synchronizacja w tym miejscu. Miałem nosa. Dobra, skok wiary. Okej, Bayek chyba trochę nie trafił ze skokiem wiary. Nie szkodzi, powtórzymy to sobie. Za chwilkę. I jeszcze zwiedzimy te pozostałe miejsca.
Także no już jesteśmy coraz bliżej A I. Mm.
Φεύ! Τι πράττει!
Ja to będę chciał mm, sobie wszystko ładnie poczyścić. O proszę, tam jest papirus już na mapce. To szybka podróż w tym układzie. Czyli Senu musiał to wypatrzeć. A też w sumie ciekawe, czy są tutaj jakieś kamienne kręgi do zdobycia na terenie tej prowincji, w której znajduje się Aleksandria. Dajmy tu sobie może znacznik. Jeszcze zobaczmy na mapce, gdzie ta prowincja nazywa. A, Aleksandria się to nazywa. Czyli to jest samo miasto po prostu, jako prowincja, rozumiem. I tak, gdzie ma być ten skok wiary robiony? Tam chyba w tą wodę.
The car is gone. So few Egyptians are coming to temple. Where are my Seni and Senu?
No, okej, tak lepiej.
So sad to see the Serapeum so quiet.
Tutaj niczego nie ma. No, weź wyskakuj.
Πάση διγάρια γιγνοσκένε.
To nie powiem, ten znacznik na papirus tam wszystko mocno ułatwił, bo teraz nie musimy samego kompleksu sobie zwiedzać. Tu mamy cele. Tylko to jedno. Tu coś jeszcze jest. Kamienny wzrok. Okej. To jest już ukończone. Tu jest zadanie jeszcze, ale to sobie odbierzemy kiedy indziej, może w kolejnym odcinku. Teraz tam się przedostańmy. Tutaj właśnie mm, z takich ciekawostek to mogę wam zdradzić, że Egipcjanie naprawdę mocno lubili kolory, jak widzicie.
Κυρίου εδόμου παραγίγρησε τάχα.
Tylko że z biegiem czasu y, wszystko po prostu no, no wyblakło i te piramidy, które widzimy obecnie, w przeszłości wyglądały zupełnie inaczej. To jeszcze ten wielki budynek. O, tutaj to jest Biblioteka Aleksandryjska, jeden z cudów świata starożytnego. Może będziemy w stanie to sobie zwiedzić. Tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, cała biblioteka została zniszczona przez trzęsienie ziemi
Οίον βατικευμένον ουν έσχεται. Το θηρίον εμένηνσε.
albo w dwunastym, albo w piętnastym wieku.
Είτε, είτε.
Jakoś tak.
Ηλιθιότης ανθρώπων ουκ έχει πέ.
Także tego już niestety nie możemy zwiedzić, a, a szkoda.
Serapis, the snake will get his answer.
Τροπέ, ου κοράν δύνασε.
Jak mówiłem, Biblioteka Aleksandryjska. Bayek, wspinaj się. No, no po piersiach, stary. O tej strony cię nie znałem. Chociaż w sumie i tak lepiej tak niż w Odysei. W Odysei można użyć innych części ciała posągów do, do wspinaczki. A tu jest Aja tej świątyni. Ja poszedłem sobie na zły marker. Ups. E, moja wina.
How will I find Aya among all these endless scrolls?
Ciekawe, co możemy skoczyć. Jakby się dało na, na ten stragan skoczyć, to byłoby w porządku. I proszę bardzo.
Χαίριν.
Κόμιν γε, γης βέλτιστος.
Ή να φωνήσαστε βούλητε.
No tutaj w sumie biega się z bronią wyciągniętą i mało kto się z tym specjalnie przejmuje.
Ο καλός, έβγε.
Ουδε πόπο.
Ej, to jest naprawdę świetnie zrobiona lokacja.
Πανθεοί, τις δοκίνε.
Πολύλεται παντέον, φρουρέου επιμελήσαντας καλάμου.
Ποσειδών.
Jeżeli w Valhalli będzie tak samo, albo lepiej, to myślę, że to będzie mocny
Οφθαλμής γαρ δια δε νεογήν, ου κοράς βλ...
Μόριας τας κατάσματα της αρεστήν.
kandydat na grę roku.
Κάλλιον ειν θυγήν.
Ω, βαχέχμενο.
Na to się jeszcze wespnijmy.
Θηρίου εδόδημο παραγίγνεσαι τάχα.
Νούνες φέντε.
Το θηρίον εμένηνσε, είτε, είτε.
Proszę bardzo, po tym murku.
Ζήγω της ήρησεν ότι πενθε ου γιγνώσκει την πράτην.
I właściwie gdzie jesteśmy? Aleksandria jasne, ale co to za budowla?
Αδίκημα δε γάρι μέγιστον έπραξα. Διούτι οργίες φάρμη δυναμήνει της πατάξει.
Άλογος πράξεις αλόγου ανθρώπου.
Dobra, wisi jeszcze wyżej. To tutaj chyba, tak? Tak. Na posąg. I synchronizujmy. No i coś teraz mi się wydaje, że dopiero teraz zaczyna się prawdziwy Assassin. W sensie Origin, to jesteśmy już naprawdę zdani tylko i wyłącznie na siebie. I na to, jak dobrze będziemy się po prostu odnajdywać. Okej, tu szybka podróż zrobiona, tam zrobiona. Tutaj papirus w bibliotece. Nie ma problemu. A tutaj coś jest, jakaś szybka podróż? No jest tutaj jeszcze szybka podróż. Ustawmy sobie znacznik na Bibliotekę Aleksandryjską.
I pójdźmy tam, ale to dopiero w kolejnym odcinku, moi drodzy.
Οί βακχευμένον ουν έσχεται.
W tym odcinku to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę i widzimy się za sekundkę. To dla was do zobaczenia za sekundkę. Pa, pa.